Witam Was serdecznie w długo wyczekiwanej gierce platformowej tego roku. Jakiej jest, jest są Astroboty. Może zaczniemy. Zobaczymy, jak tutaj się zaczyna gierka. O. Recenzje są na razie bardzo dobre, z tego co widziałem. Po wczorajszym dniu, dzisiaj jest premiera oficjalna, no ale dostępy już były od wczoraj. <clears throat> O! O kurde, jaki smaczek. <clears throat> To jest imprezka. Oj. Mam statek kosmiczny. Czy to będzie bot? Coś nam zabrał. sto pięćdziesiąt było? <clears throat> I spadło w dół, nie? Czy to by to miało znaczenie? Zero. Było sto pięćdziesiąt. Zobaczymy. Rozbiliśmy się na pustyni gdzieś. Oj. Ledwo żywi, ledwo żywi, ale żyjemy. <clears throat> O, o proszę. Jakiś taki... O, jest pad i widać jak ruszam. No, trzeba wytrzepać, no ciekawe. Uzdrowiony, uzdrowiony. Zaczyna się ciekawe, zaczyna się, jestem zaciekawiony. Jestem zaciekawiony fabułą, jaką tutaj będzie. Dobra, już możemy zaczynać. Zobaczmy, czy coś tu w ogóle widać. Cofnijmy się. Może tu już jakieś znajdźki można szukać, czy coś. <clears throat> Nie, chyba nic więcej nie da się na razie robić. O! Kurczę, i zaczynamy od takich detali. Już mały detal. No to nie biegniemy. Ale... O, przepraszam, że cię uderzyłem. O, biegniemy sobie to. Nie, nie biegniemy. Spadamy. No to zaczynamy zbieranie. Dobra. A to znaczy samouczek, nie? Ale... Jak na samouczku nic nie będzie. Jakaś satelita? Mhm. Myślałem, że jakieś zadanie dla nas będzie miał. O, będziemy latać. To tego nie było. Playroom, tego nie... A, ja myślałem, że będziemy latać, a po prostu sam poleciał. No, może być i tak. Nie, to będzie szło dla nas zadań, tak? Czy, czy to sześć planet będzie jako sześć poziomów, czy... Nie. No latam, latam normalnie. O, troszkę tu znajdź... <clears throat> Troszkę znajdzie jak będzie. Gławica goryla. czterdzieści dwa. No to zabawy troszkę będzie, mi się wydaje. Znajdzie tyle, co wcześniej w całej gierce. Mhm, czyli to jesteśmy jakby w galaktyce i tutaj są planety. Podniebny ogród. No co? Lądujemy. A, trzeba przytrzymać, dobra. O kurczę. Okej, gdzie? No lecę. W sumie no, góra, do, góra dół za bardzo nie mogłem. Ale jesteśmy. Dobra, trzeba oczywiście biegać wszystko dookoła, sprawdzać. Szukać sekrecików. A co są te pajączki takie wodne? Ale chyba mogłem się od niego odbić. Wow. Jeszcze raz.
<laughs> Od flaminga coś tak... Nie. Jak uderzę, to odleci? What? <clears throat> Nie odlatuje. Jeszcze tutaj mamy skrzyneczkę jedną. Czyli w sumie to jest taka gierka, no, że czuć tego pada, jaki jest tutaj w PlayStation pięć. No ale takich gierek jest strasznie mało. A jak są, no to już takie... No właśnie, <laughs> astroboty. Zobaczymy, widziałem, że dużo <clears throat> opinii, że... No jak mam go znaleźć? Aha, wyskakuje co jakiś czas, dobra. Mamy tu jeszcze jedno, czy coś gdzieś tu jeszcze ukryte jest? Coś pominąłem? Wydaje mi się... Jeszcze tutaj sprawdźmy. Nie, wydaje mi się, że jest ok. No, coś na początek mi się wydaje, że mogliby to ukryć. Cofnąć się nie cofniemy. Tu drzewo żeśmy zebrali, tutaj te... Jeszcze tu nie ma. Dobra, tutaj nam macha flagą. No jak na to przelecieć? Aha, bot uratowany, musimy takie bociki znajdować. Po, o, macha nam. O, mogę nim podrzucać. I teraz na bok. A nie, nie da się. Dobra. Zabieramy cię ze sobą. Wyrosła nam droga, no ale my sobie zejdziemy. Idziemy, zobaczymy, czy coś jest na dole. Nie ma. Nic nie ma. <clears throat> Czy wcześniej były klocki takie? To klocki się w sumie zbierało. I artefakty. Tutaj będziemy ratować boty. Czyli te wszystkie, czyli sto pięćdziesiąt. Się wydaje, że sto pięćdziesiąt nas było na pokładzie tego. Na konsoli, na pokładzie konsoli. Dobra, mamy punkcik. Lujek. O, kwiatki wyrosły. Co to są? Cristiano Ronaldo? O, czy ja mogę coś ratować? Uratowane. Okej. O, chciałem podrzucić. <laughs> Fajnie, to działa. Teraz skoczymy tu. A tu piniata, czy... Ale mogę się tym bujać. Mm, fajnie.
Jeszcze raz. Jak ta. Ło. O kurde. Bramka. <laughs> Lol. No zaraz dla nas. A te drzewo też tak wygląda, jakby w pewnym momencie można było coś... Strzelmy bramki wszystkie. I pięknie. Niczym Cristiano Ronaldo. Czyli tutaj mamy ukryte pieniążki. <clears throat> Nie wiem, czy za coś, coś będzie można kupować za te pieniądze. Tak jak wcześniej, no ale na pewno. Po coś są. Wcześniej były jednoręki bandyta. Mamy checkpoincik. Sprawdź, czy coś nic pod spodem nie ma, żeby można było gdzieś spaść. A musimy, musimy... Oj! Dobra, zrobione, udało się. Obieg... Obiegnijmy sobie pierw. Właśnie, czy coś tu pochowane jest. <clears throat> No nie ma różnicy, z której strony wyjdziemy, ok. Wszystko się powoli kładzie, czyli mamy klocuszek. No, popatrzmy sobie tutaj po bokach, czy coś jest. Nie ma, idziemy dalej. O! Bot uratowane, czyli te boty takie z tymi znaczkami PlayStation to będą takie specjalne. W kostiumach. Czyli fajnie. Tutaj mamy, to jest chyba Ratchet. Ratchet, nie? A, no. Tak mi się wydaje. Nie, to poprawcie mnie w komentarzu. Tu się... Tu się... Nie, a myślałem, że tu się dmuchało. A tu się rozkręcało to. O kurczę, mamy zjeżdżalnię. Dobra, wbijmy się w to. Niech wszystkie piłeczki zjadą, ale... Wakacyjna przygoda. Zjeżdżamy też. Mam nadzieję, że nic nie pominęliśmy. Wow. O, no takie bąble są tutaj. Czy coś tu jeszcze... Może sobie sprawdźmy tu. Coś widać, czy nie widać? Dobra, no wiem, wiem. Oj, kurczę. Nie chciałem. Nie chciałem wyskoczyć tutaj. Mhm. Czy ja mogę się cofnąć na górę?
Mamy kolejnego. Czyli wygląda na to, jakbyśmy nic nie pominęli. Leb- rebeliantka z multiver... Lobaks, no to tak. <clears throat> Lobaksy były w Ratchetem? Tak. Aha, wyjdziemy teraz na górę. Dobra. Okej, czyli dobrze, że tu skoczyliśmy. Myślałem, że już będziemy szli dalej jako wątek fabularny. Czy ja mogę sobie tak pływać i bez końca? Wydaje mi się, że tak. Ale... Okej. Żółwiki płyną! I bocik! Mamy kolejnego. Dobra, na razie, na razie jesteśmy ratownikami, dobrze nam idzie. Tutaj mamy klocek, znaczy... Oj, przepraszam, że żółwika uderzyłem. Okej, zbierzmy sobie tutaj jeszcze. I zajrzyjmy tutaj w róg. <clears throat> Czy, czy nie wiem. Okay, wszystkie pieniążki pozbierajmy. Kaczuszka. Muszę na tę kaczuszkę skoczyć. Nie da się nic zrobić. Myślałem, że jakoś możemy po nim poskakać. Nie, sprintem to się nie da biegać może. No, schowało się znowu. Będzie. O nie. Mamy? Mamy, pięknie. Czyli warto sobie pobiegać. Zawsze dookoła jeszcze. Już myślałem, że coś tam jest. O. No. Czekajcie. Bo ten tam lata. Ten tam lata. Ale... No właśnie. Skok do wody. Czy możemy jakiś zrobić salto? O, zrobił. Piękny skok. dziesięć punktów. <clears throat> Okej, ale tam też... Tam też da się... Okej, tu coś mryga. Czyli... Mogę to przeciąć? Laserem? Troszkę krzywo to popcięliśmy, ale... Mhm.
No, kurczę. Mamy drugi klocek, drugi. Okej, jeszcze tutaj jest... O, ja. Myślałem, że mogę go tak tutaj złapać, to jakby zakręcić. Ale rozumiem, że... O, uda... Udało się. Okej, dobra. Wydaje mi się, że mamy wszystko. To tą ośmiorniczkę otworzymy, jeszcze tylko tutaj zerknę. Nie, dobra. Co tu mamy? Co tu mamy? O, możemy się nadmuchiwać, tak? Możemy latać. O, wow. Żeśmy polatali. Okej. Okay. Okej, czyli normalnie R dwa T, żeby się odpompować. <clears throat> Dobra, do góry. Okej. Jeszcze troszkę. Na razie, na razie to się bawię bardzo dobrze. Super. Znaczy, no, wyglądało, jakbyśmy mogli tutaj to drzewo jakoś zniszczyć. Dobra, do góry. Mamy checkpoincik. A po czasie też same. Możemy pływać. I chodzi o to, żeby... No, czekajcie, płyniemy sobie do góry. Nie, dobra, co? Pieniążki pozbieramy. Jakieś rybki pływają i... Zapomniałem, jak to się nazywają. Płaszczki, płaszczki. No. Proste, płaszczki. O, jest tu. Okej. <clears throat> Chciałem pierw ich pokonać, a... Dobra, podrzućmy wszystkich. No ładnie się bawię w rodzinka. rodzinka. Przyjaciel, przyjaciele. Były dwa. Były dwa, ale jeden. Jeden chyba. O, kot przyszedł do mnie. Ten pieniądz... A, ten pieniążek był nad wodą. Dobra. Pójdźmy do góry. No, czekaj, muszę wziąć picie. O, delfin! Są delfiny.
Tam na... A, czyli dało się tam na wyspę wskoczyć. No dobra. Pewnie wodą dało się wpłynąć. Tak mi się wydaje. A co tu się, co, co, co się dzieje? O, schowany był! Czyli udało się wszystkie boty uratować. Super. Wszystkie boty się... Ale, ale klocki mamy tylko dwa. Mogę to jakoś sprawdzić, czy... Mhm. Klocki mamy dwa i się boję, że on... Ten klocek jest tam. To byłoby go widać, wydaje mi się. Bo przebiegnijmy się dookoła. <clears throat> No nie ma. Dobra. Musimy rozbić. No to jest koniec. <clears throat> Kurczę, no... O kurczę, no i spadłem. Ej. Ale no muszę zobaczyć, muszę to sam sprawdzić, bo... Bo tylko tu to było, do... mogłem to tylko tu pominąć. Dobra, wylądujmy. A, widzicie. Widzicie. No ale też nie ma, kurczę. No gdzieś pominąłem klocka. Gdzie ja go pominąłem, teraz jest pytanie. Nie mam pojęcia. Ale gdzieś pominąłem klocek. Hm. No i zobaczymy. Najwyżej będziemy na koniec jeszcze zbierać to, co nam się nie udało. Okay. Dobra, i do góry. Od razu płyń do góry. Zakończymy pierwszy poziom. No szkoda, że się nie udało, nie? No bo to jest meta już jak jest finał to.
Mamy siedem, no to, no czyli dobrze myślałem, że sto pięćdziesiąt ich będzie. Aha, czekaj. Stówka. Stówka, ale nie mamy jednego, jednego klocka nie mamy. trzysta. A, a ja myślałem, że sto pięćdziesiąt, a ich trzysta jest. Odcineczka mamy dwadzieścia dwie minuty, no wydaje mi się, że starczy. Że to będzie star-, że to starczy. Czekaj, jak możemy z-, no brakuje nam jednego klocka. Ja może go zerknę po, teraz tak w międzyczasie, między tym a tym odcinkiem. I zobaczymy. Jeżeli jakoś dogram ten kawałek czy coś, nie? A w tym odcinku to było tyle. To pierwszy odcineczek taki, żeby się zapoznać z gierką. dwadzieścia minut odcineczka, wydaje mi się, że całkiem spoko. Na pierwszy odcineczek może będziemy robić planszami. Ewentualnie jak szybko plansza pójdzie, to po dwie na odcinek, nie? Zobaczymy. Zostawcie łapkę w górę, subika i piszcie w komentarzach, gdzie mógł być ten klocek. Cześć!